Siema, tu Grzechu i od dzisiaj startuje nowa seria z Fortnite'a, ale yy, nie, że ten... Nie, że kurde tutaj będę grał, może, ale z pokazywania y, sklepów, tak. A więc dzisiaj mamy pakiet jad, bo każdy wie, co tam jest. Tutaj jest pokazane, oprócz tej broni oczywiście. Tej broni tutaj nie ma. Mam też Chwała Cieniom pakiet. Każdy wie, co tutaj jest. Pewnie, każdy to pewnie ma. No, są takie skiny. No, nic tutaj takiego według mnie bardzo ciekawego. <clears throat> Mamy coś takiego. Do niego jest taki plecak. Sorry, że tak wolno będę przewijał, ale podkładki nie mam. No, mamy jeszcze taką kasę. Takie malowanie bardzo ładne. Można na wszystkich broniach je dać. Lotnię, która była za darmo. No i takiego skina. Mamy tutaj chińczyzny pakiet za fałdolce. X D. Mamy taką łopatkę, taką łyżkę do jedzenia chińskich zupek. I mamy chińczykowych ludzi. No tutaj takie style ma. To nie są skiny, tylko jest jeden skin z stylami, a więc no. Coś tutaj jeszcze jest? Nie. Mamy lotnię, pętla. No i za tysiąc dwieście dolków. Mamy niepamięć za dwa tysiące dolków. Mamy kryterium za dwa tysiące dolków. Na pewno lepsze niż niepamięć. No i strażnicy strach jadu, fajnie. <clears throat> Trochę jadu. Kołysanka. Ośmiorniczka fajna, gra początek. Zabawa. No i tutaj A I oznacza przemocą. No to już mówiłem. To już jest dużo, dużo kosmetyki. No i plażowe barwy, kozak, ale nie wiadomo, czy to nie. No. No i karby. Bo ja. Tak, do szopa, to tak. Mam. Ale się nie skamowałem. E, tylko teraz e, jak wam się podobał właśnie taki sklep, to dajcie łapkę w górę, suba na kanale. No, a więc pa.